Cześć, ja jestem Ziemniak i dziś w cyklu telefonicznym mam wam do zaprezentowania wyjątkowy model. Z zewnątrz wygląda jak zwykły smartfon, ale jednym gestem zmienia się nie do poznania. Pewnie wielu z was już ten telefon widziało na przykład na jakichś graficzkach czy w reklamach, ale jaki on jest podczas codziennego użytkowania, to postaram wam się przedstawić ze swojej perspektywy zaraz po intro. Seria recenzji telefonów jest sponsorowana przez Plusa. Przedstawiony smartfon jest dostępny w ofercie Plusa bez kosztów abonamentu na raty 0%. To LG Wing i warto jest zacząć od tego, co znajduje się w środku opakowania. Oczywiście jest to telefon, który już wcześniej odpakowałem, sprawdziłem, poinstalowałem, potestowałem. Tutaj mamy etui razem z dodatkowymi foliami ochronnymi na ekrany oraz dziabongiem do otwierania tacki na kartę SIM. Natomiast w reszcie opakowania jest jeszcze przewód USB-C, ładowarka oraz przejściówka z USB-C na jacka. Już nie tylko sama forma telefonu, ale także załączone akcesoria są takie inne. Takie etui montuje się w następujący sposób. Odkleja się folię i dopiero zakłada, bo sam telefon by się nie utrzymał. A dodatkowo folię na ekran. Nie ma tutaj jednej, tylko są dwie sztuki. Producent dostarcza je osobno, więc trzeba uważać, jak się je nakleja. Dlatego ja na czas tych testów nie będę ryzykować, że przykleję je z bąbelkiem, bo zawsze gdzieś się znajdzie jakiś niechciany bąbelek. Telefon wygląda bardzo smukle i elegancko, jednak po wzięciu go do ręki można poczuć jego sporą wagę i zdecydowanie duży ekran. Dla mnie osobiście jest on duży, ale wiadomo, jest to subiektywna ocena. Jest to spowodowane tymi ukrytymi możliwościami samego telefonu, ale najpierw wygląd ogólny. Od spodu USB-C, z lewej miejsce na tackę SIM, z góry wysuwany aparat, a z prawej standardowo głośniej, ciszej i blokada. Ekran OLEDowy jest lekko zaokrąglony, na tyle lekko, że mi nie przeszkadza, jak to miało miejsce w innych bardziej zakrzywionych konstrukcjach, choć da się zauważyć lekką winietę. To zakrzywienie musi być tutaj obecne przy tych gabarytach telefonu, bo gdybyśmy mieli zupełnie proste krawędzie, to ten telefon stałby się straszliwie klockowaty, a tak to widzicie, że on wygląda bardzo smukle. Jasność jest zadowalająca na najwyższym, jak i na najniższym poziomie, a odwzorowanie kolorów wzorowe, więc telefon będzie świetny do oglądania filmów zarówno w dzień, jak i w nocy. No i co? Chciałoby się powiedzieć, że to kolejny telefon z Androidem, póki nie zrobimy tak. Trochę można się czepiać, że animacja otwiera się dość długo, zwłaszcza jak otwieramy go po długim czasie nieużytkowania. Ale to jedyny telefon, który posiada taką funkcjonalność, więc można śmiało powiedzieć, że jest jedyny i tym samym najlepszy w swojej klasie. Jeszcze wrócimy do kwestii rozkładanego ekranu, ale najpierw przejdźmy sobie do zdjęć, bo to zawsze wzbudza wiele emocji i to bardzo skrajnych. A mamy tutaj trzy aparaty: ultraszerokokątny, główny, z którego też się robi teleobiektyw, oraz do gimbala. I tak dobrze usłyszeliście, do gimbala. Zrobiłem trochę zdjęć testowych i w słońcu praktycznie każdy aparat sobie radzi, czyli zwykły tele i ultraszeroki wyglądają w porządku. Test powtórzony dla pewności na zdjęciach tym razem w poziomie. Porobiłem też więcej innych zdjęć i jak w innych telefonach pomiędzy aparatami są różnice w balansie bieli i czasami dadzą inne nasycenie, ale to standard. Robiąc zdjęcia człowieka można sobie odciąć na przykład tło i wrzucić jakieś efekty, ale też można sobie zadać pytanie, Komu to potrzebne? Natomiast jeżeli chodzi o wideo, to złapałem jakieś testowe ujęcia i zamierzam wam o nich opowiedzieć. Autofokus działa, więc telefon zazwyczaj ostrzy i rozglądając się po krakowskich błoniach można dojrzeć wiele szczegółów, co jest spowodowane mocnym wyostrzaniem, co jest widoczne na szerokich kadrach jak to drzewo, a nie jest tak widoczne jak mamy kadry bliższe, gdzie widzicie moje stopy, co jest dość standardowe. Choć jak zrobi się trochę ciemniej, to widzicie, stoję sobie w miarę ostro, ale jak tylko zaczynam podchodzić, to mimo zajmowania większości kadru tutaj ostrość nie weszła.
Halo? Dzień dobry.
LG po otwarciu pozwala na uruchomienie, znaczy automatycznie uruchamia tryb gimbala, który, uwaga, używa tego dodatkowego trzeciego obiektywu, który normalnie nie był użytkowany i on łapie bardzo szeroki kąt i z tego bardzo szerokiego kąta jest tylko część, fragment obrazka wycinany, który ma być jak najbardziej stabilny, ale dobrze wiecie, że takie pomysły najczęściej po prostu rzeczywistość weryfikuje. Jak to działa w tej rzeczywistości.
Być może takich schodków tutaj nie ma dużo, ale jest wystarczająco na tyle, żeby sprawdzić, jak się będzie zachowywać gimbal w tym telefonie. Chodź, chodź.
Spodziewałem się czegoś lepszego po tej magicznej technologii, bo widzicie, że każdy krok jest bardzo mocno widoczny, przez to jak obraz staje się galaretowaty, bo software wycina kawałek obrazu, który był rejestrowany dodatkowo w niezbyt sprzyjających warunkach oświetleniowych, ale nikt nie może gwarantować, że zawsze będzie świecić słońce. I to też nie było tak, że było bardzo mocno ciemno, tylko po prostu była taka szaro-bura pogoda, gruba warstwa chmur, więc nie było idealnie, bo najlepiej jest, jak jest najwięcej światła w przypadku aparatów.
Pytanie, czy nie lepiej jest po prostu na jednokrotnym przybliżeniu, bo kąt widzenia jest praktycznie taki sam, a wydaje mi się, że obraz wygląda lepiej.
Zdecydowanie lepiej. Wystarczy spojrzeć na ścieżkę, liście czy mech na drzewach, nie wspominając już o gałęziach.
Albo można jeszcze bardziej poszaleć. Można się przełączyć na ultra szeroki kąt i teraz tak to będzie wyglądało, zwłaszcza w ruchu.
Tutaj na szerokim kącie jak zwykle tracimy dużo szczegółów, ale już lepiej się na ten obraz patrzy niż na galaretkę z tyłu gimbala. Porobiłem trochę więcej testów do porównania z gimbalem, owszem, można złapać płynniejsze przebitki, ale kosztem jakości oraz oba tryby nie radzą sobie ze schodami, co także mogło być spowodowane prędkością migawki na tamten moment. Ja akurat gimbala używałem w trybie FPV, czyli First Person View, czyli w przełożeniu na polski to jest widok z pierwszej osoby, czyli po prostu to miały być wygładzone ruchy, jak w którąś stronę spoglądałem. Można sobie jakieś blokowanie panoramiczne na przykład poblokować, że wtedy na przykład góra-dół jest zablokowana, ale jak zobaczycie nawet na przybliżeniu, to jak ja ruszam troszeczkę mocniej, ta stabilizacja cyfrowa rozmazuje ten obraz, więc to nie jest tak fajnie jak w przypadku takiego zwykłego gimbala i dodatkowo jesteśmy tutaj niestety ograniczeni tylko do Full HD przy 30 klatkach, no i przez to między innymi też traciliśmy tego trochę, bo to była wycinka tak naprawdę z fragmentu szerszego obrazka. Jest też tutaj tryb podwójnego nagrywania i możemy wtedy, wysuwa nam się aparat, jest tutaj, widzicie, moja ręka na przykład w rogu, reszta aparatu nagrywa się z tyłu, a możemy to też na przykład podzielić na tej zasadzie, że mamy pół dla pół. To jest takie dedykowane na przykład vlogerom podróżniczym, żebyśmy mogli widzieć siebie i widzieć to, w jakim jesteśmy miejscu. No działa, to było obecne przy innych telefonach. Fajny bajer, fajna sprawa.
Tyle. Największym atutem tego telefonu jest oczywiście jego rozkładalność i ten dodatkowy ekran. Dlatego przyjrzyjmy się teraz kilku przykładom, jak można ten drugi dodatkowy, dedykowany ekran wykorzystać. Przykładowo można na przykład oglądać sobie film na górze, a na dole przeglądać sobie internet. I to dosyć wygodne rozwiązanie, chociaż ten mały ekranik jest dosyć niewielki, więc niewiele treści się znajdzie, ale możemy oglądać coś na YouTubie, na Netflixie czy na innym serwisie streamingowym na górze, a na dole nawet możemy mieć odpalonego Messengera, co będzie drugą opcją. Tutaj też będziemy widzieć największe ograniczenie wielkości ekranu, dlatego że jak tutaj mamy historię rozmowy, to jeżeli zaczniemy do kogoś pisać, no to mamy tylko i wyłącznie nasz tekst i dopiero możemy wysłać i... Sam do siebie wysłałem. Mogła wam się zdarzyć taka sytuacja, że byliście w Rawie Mazowieckiej i potrzebowaliście wskazówek dojazdu w dane miejsce i wtedy zawsze było ciężko w jakiś sposób ogarniać Spotify'a i wtedy zazwyczaj pasażer po prostu brał i przerzucał kolejne piosenki. Tutaj mając dwa ekrany możemy mieć spokojnie odpaloną nawigację, a oprócz tego zmieniać sobie utwory, playlisty albo cokolwiek innego związanego ze Spotify'em, co nam się na przykład podoba. Tylko że jeden jest problem, warto by było zastanowić się nad tym, jaki uchwyt musiałby być do tego telefonu, żeby on się rzeczywiście w ten sposób trzymał, zwłaszcza na wybojach. Producent w żaden sposób nie narzuca nam tego, w jaki sposób będziemy korzystać z tego telefonu, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby używać go w ten sposób, w taki odwrócone T. Jeżeli klikniemy sobie na przykład Messengera, żeby go otworzyć na górze, będziemy chcieli coś napisać, to możemy używać bardzo dużej klawiatury, która znajduje się na dole. Ewentualnie możemy ją rozszerzyć, chociaż nie znam nikogo, kto by w ten sposób pisał i żeby uznał to za bardzo wygodne. Co prawda trochę ta przestrzeń tutaj jest wręcz bym powiedział za duża, żeby pisać aż na tak dużej klawiaturze, ale jak kto woli, takie rozwiązanie też istnieje. Dla fanów klasyki jednak, którzy wolą używać Messengera tylko na jednym ekranie, jest to możliwe, wtedy sobie tutaj piszemy i możemy wysłać wiadomość, a za to na górnym ekranie możemy oglądać mniejsze wideo. Tak samo możemy to odwrócić zupełnie i jeżeli byśmy chcieli mieć jednak wideo na dole, to możemy odwrócić wtedy telefon, możemy pisać tutaj w ten sposób i to też, o, możemy też klawiaturę sobie przerzucić na przykład na dół i wtedy możemy korzystać z dwóch. Jest to całkiem intuicyjne i można się przyzwyczaić do tych wszystkich skrótów. Już wam chyba nie muszę wspominać o tym, że możemy na spokojnie na przykład grać sobie w grę na jednym ekranie, na drugim mieć otworzony film, bo tych możliwości jest naprawdę wiele, ja sobie je spisałem. Możemy na przykład podzielić sobie ekrany na obszary robocze, czyli mamy podzielony górny ekran na dwa obszary plus dolny na trzeci i mamy tak naprawdę tak jakby trzy ekrany, na których możemy pracować sobie na telefonie. Ale wróćmy do czegoś, co jest takiego dedykowanego specjalnie do tego telefonu. Mamy aplikację Asphalt. O, i teraz, dobra, ja ją tylko znajdę. Jeżeli odpalimy sobie Asfalta w zwykłym trybie, po prostu telefonu, no to widzicie, że to jest po prostu zwykła gra i normalnie byśmy w nią grali tak jakbyśmy grali na każdym telefonie, ale wszystko zmienia się z momentem, kiedy telefon sobie otworzymy. Bo uwaga, tutaj mam akurat wyświetlanie, standardowo sobie ustawiłem wszystkich elementów ustawień gry. Natomiast jesteśmy na przykład w menu, możecie zobaczyć, mamy okno gry, mamy tutaj jakieś informacje na temat profilu, na temat postępów kariery. Natomiast jeżeli odpalimy sobie rozgrywkę, to dodatkowy ekran zamienia nam się w dedykowaną mapę, żeby po prostu wiedzieć, gdzie powinno się udać w dalszym etapie na przykład danego wyścigu. Asfalt akurat to nie jest taka gra, która wymaga dodatkowej mapki, ale taka możliwość jest i po odwróceniu możemy odwrócić sytuację, gdzie na górze jest mapa, na dole mamy jazdę i możemy sobie wcisnąć nitro albo zrobić 360, którą będziemy pokonywać swoich wrogów 360 w tej grze. To nie Bardzo zdziwiło, bo Asfalta nigdy nie odpalałem w sumie, przynajmniej tej wersji. Można sobie jeszcze zadać takie pytanie, ale czy na pewno ten dodatkowy ekran jest aż taki wygodny? Na przykład na YouTubie. Ja mam otworzone, że mam mi się panel do danej aplikacji po prostu otwierać, gdzie mogę na przykład w przypadku YouTube'a przerzucać sobie filmy dalej, bliżej, stopować, przesuwać i tak dalej. Bardzo fajne rozwiązanie. Mogę jednym przyciskiem to sobie wyłączyć albo ustawić w ustawieniach, żeby mi się to nie odpalało. Wolę, żeby zostało, bo tak mi było przyjemniej. Jeżeli ściągnę sobie w dół beleczkę, to uwaga, jest tryb uchwytu i wtedy dolny ekran nie jest aktywny. Możemy sobie spokojnie trzymać ten telefon, oglądać, patrzeć, widzieć i cały ekran jest wypełniony. To jest bardzo fajne rozwiązanie i wtedy mamy rzeczywiście jakiś uchwyt, z którego możemy skorzystać. Jak będziemy chcieli znów korzystać z dolnego ekranu, wystarczy kliknąć taki malutki guziczek, który tutaj jest, wyłącz tryb tam uchwytu i wszystko działa. Ale jest także, uwaga, touchpad. Tylko że touchpad nie jest zbyt mega popularnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o Androida. Nie jest zbyt dobrze dopasowany, jeżeli chodzi o przeglądanie treści i tak dalej. Ale zobaczcie na to. Mogę sobie zapauzować filmik albo przesunąć, tak jakbym chciał na komputerze. O, kliknę sobie stop. Zobaczcie na to. Mamy YouTube'a i mogę dwoma paluszkami przesuwać, scrollować. Więc może YouTube nie jest idealną platformą, gdzie można takie rzeczy przeglądać, ale jeżeli włączymy sobie na górze przeglądarkę, przykładowo przeglądarkę map, to za pomocą touchpada jesteśmy w stanie się po takich mapach poruszać, możemy przybliżać, oddalać, co także jest fajnym rozwiązaniem na przykład do przeglądania stron. O, zobaczcie, można sobie wyszukiwać i można sobie w ten sposób przesuwać. Jeżeli ktoś lubi takie rozwiązania, no to inaczej, jak ktoś jeszcze nie próbował, a chciałby spróbować, no to myślę, że byłby zadowolony z tego czegoś. To działa. Ale możecie zadać pytanie, czy wszystko jest takie piękne i kolorowe, w końcu tyle ochów i achów nad tym telefonem, że jest rozkładany, że ma dodatkowy ekran, wiele różnych dodatkowych funkcjonalności. Jak to wygląda w rzeczywistości? To tutaj ja ze swojej perspektywy, ze swojego oka, ze swojej ręki opowiem wam o paru elementach, które mi po prostu nie podpasowały i to dosyć mocno. Po pierwsze, telefon sam w sobie jest dosyć spory na tle konkurencji, więc jeżeli chcemy z niego korzystać przez dłuższy czas albo go po prostu trzymać w rękach, no to niestety, ale spotkamy się z tym, że będzie nam troszeczkę ciążyć. Mogliście też usłyszeć w wielu recenzjach na temat tego, czy telefon w danym miejscu chociażby przeważa swoją masą i w którym miejscu to miejsce dokładnie jest. Jeżeli jest telefon złożony, no to możecie zobaczyć, że to jest tak w miarę na środku, przez co użytkowanie go złożonego jest całkiem przyjemne, ale w momencie, kiedy go rozłożymy, no to trzeba go troszeczkę trzymać, żeby on nam się po prostu nie przewracał do tyłu, bo ta duża część po prostu zaczyna ciążyć. To zwłaszcza może przeszkadzać, jak na przykład oglądamy film wieczorem i musimy ten telefon trzymać, bo inaczej będzie nam spadać na nas. W ten sposób przeważa. Oprócz tego telefon ma dosyć sporo szczelin, które mogą spowodować zbieranie się chociażby paprochów z ubrań czy innych drobinek, które mogą uszkodzić mechanizm. I zapytałem się tutaj LG. No to uwaga, mam też odpowiedź. Telefon nie mógł być idealnie spasowany, bo nie działałby wówczas mechanizm rozkładania. To nie jest wadą konstrukcyjną. I ja w pełni tego rozumiem, ale używałem tego telefonu dosyć długo i zauważyłem, że jak trzymam za ten ekran, to on ma delikatny luz.
Słyszycie? No inaczej bez tego nie dałoby się stworzyć tego typu mechanizmu, no ale to wzbudza pewne moje wątpliwości, dlatego że jeżeli spojrzymy sobie na tylnią krawędź i to z tej strony, tutaj możecie zobaczyć bardzo delikatnie widoczną ryskę. Ta ryska dała mi troszeczkę do myślenia. Po prostu zacząłem się bać o to, co mogłoby mi wpaść tam do środka, bo ja telefon starałem się o niego dbać. Miał zawsze dedykowaną, osobną kieszonkę. Natomiast jeżeli mam swój prywatny telefon, to on często ląduje z jakimiś innymi rzeczami, jak na przykład klucze, portfel albo cokolwiek, co się akurat nadarzy, co się akurat znajdowało w kieszeni. Więc zastanawiam się, jak to będzie długo dobrze działać, bo tak jak mechanizm chodzi bardzo gładko, tak teraz mam wrażenie, że pod sam koniec on tak delikatnie trze, a chyba wcześniej tak nie tarło. Tak jakby był brudek jakiś. I teraz jak się do niego dostać i jak go wyczyścić? Nie wiem. O palcowaniu samej obudowy nie ma co wspominać. Każda powłoka, która będzie po prostu błyszcząca, ona będzie magnesem na jakiekolwiek odciski. I ciężko jest utrzymać ją rzeczywiście w czystości. Natomiast jest inna kwestia, jeżeli chodzi o wygodę. Bo jeżeli rozłożymy sobie telefon, to ja najczęściej z niego korzystałem właśnie w ten sposób. Takie literki te rozłożone. Ale tak jak producent mówi o tym, że możemy sobie grać w ten sposób, albo możemy sobie grać w ten odwrotny sposób, to tak nie wyobrażam sobie grania na zbyt długo, bo ten element jest tutaj zbyt ciężki. Więc jeżeli środek ciężkości przerzucimy w dół, to jest troszeczkę wygodniej. Ale zobaczcie, jak smukły jest ten dodatkowy ekran. Tak smukły, że aż aparat nie chciał złapać na nim ostrości. I niestety, dlatego że ten fragment od tej strony jest tutaj po prostu płasko ścięty, to on jest taki trochę mniej wygodny. On się po prostu wrzyna w palce i po dłuższym czasie użytkowania zdecydowanie lepiej mi było złożyć telefon, jak już coś, to zagrać sobie w ten sposób, bo wtedy te delikatnie zaokrąglone krawędzie idealnie wpasowywały się w moje dłonie. Trzymając telefon w prawej ręce robimy w ten sposób, a trzymając telefon w lewej ręce robimy w ten sposób. Rozumiecie, o co chodzi? Że w lewej ręce ciężej jest utrzymać ten telefon, żeby go otworzyć. Taki jednostronny, bym powiedział, lekko stronniczy argument. Mogliście usłyszeć bardzo wiele takich ostrych, bardzo surowych ocen z mojej strony na temat tego telefonu, ale chciałem wam przedstawić, jak to wygląda z takiego użytkowania, że są rzeczy, do których mocno się można doczepić, nad którymi można popracować. Mimo wszystko tutaj naprawdę wielkie uznanie należy się LG, że stara się przecierać szlaki na tym dosyć nudnym rynku telefonów, które zazwyczaj nie odchodzą niczym innym od innych modeli, niż tym, że mają po prostu inne na przykład aparaty, inne procesory. Tutaj zupełnie zaprzeczamy zwykłej konstrukcji telefonu i to LG pokazało już nam wcześniej, chociażby G8X ThinQ, którego wam pokazywałem razem z etui z dodatkowym ekranem. Natomiast tutaj zawsze jesteśmy troszeczkę, bym powiedział, skazani na coś naprawdę dużego, co może wielu osobom nie odpowiadać. Uważam, że to jest bardzo ciekawa, jedna z najciekawszych konstrukcji, jaka trafiła w moje ręce. Tak czy siak myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Tak jak mówię, po prostu miło mi się korzystało z tego telefonu jako takiej ciekawostki. I jak szukacie ciekawostki, to to będzie bardzo fajny telefon, ale no musimy pójść na pewne kompromisy i tymi kompromisami będzie to, o czym wam opowiedziałem i przynajmniej to, co ja zaobserwowałem ze swojej strony. Ale jeżeli jesteście gotowi na to, żeby poświęcić część wygody na rzecz nowych funkcjonalności, to może to jest nowy telefon dla was. Tylko przyjdzie wam za niego dosyć sporo zapłacić, jak za każdą nowość. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę.
A jeśli nie, to dajcie znać w komentarzu, co wam nie odpowiadało. Z chęcią poczytam. Tak czy siak, dwa inne filmy, które są tutaj. To jest miejsce na subskrypcję. Trzymajcie się. Do zobaczenia.